Spotlight, moonlight, get white tripping, get your Mariah. Shawty look good in the moonlight. All these pussy niggas so bad, my spotlight, moonlight, get white tripping, get your Mariah.
Hej, cześć, witajcie, z tej strony RedKap, jest to e, odcinek pierwszy z serii, mam nadzieję, że serii Don't Starve Together, lecz jednak nie Together. Dlaczego Together? Chociaż nie Together. E, zainstalowałem Together, bo mm, za niedługo nadejdzie seria Together z Defcixem, w końcu. Ogarnął co trzeba i będzie nagrywane, dlatego zainstalowałem Together. Nie chciało mi się instalować zwykłego, bo mam G T A i G T A trochę muli, jak jest za dużo gier. No i tak w ogóle to jest taki pilotażowy odcinek też dla testów, bo nagrywam osobno ekran, znaczy nagrywam przez O B, bo wcześniej O B S-em nagrywałem i ekran z gry i nagrywałem dźwięk mój i z gry. A teraz nagrywam O B S-em i ekran i dźwięk z gry, a swój głos nagrywam osobno. Ale nie przedłużając, zagrajmy. E, mam wykupione, znaczy wykupione, mam wszystkie postacie w Don't Starve'ie. Ostatnio sobie wykupiłem właśnie Wortoxa. Czemu? Bo chciałem go mieć. Tylko jak debil, zamiast kupić go przez y, Don't Starve'a, to kupiłem go przez mm, Steama i co straciłem? Przez Don't Starve'a nie dość, że miałbym Wortoxa, miałbym y, do niego trzy skiny, to miałbym jeszcze trzynaście skinów do losowych rzeczy, a tak mam tylko Wortoxa i trzy skiny do Wortoxa. Dobra, tutaj mamy gońca. Fajnie byłoby to zaznaczyć na mapie. E, czy mam mody? Tak. Pokazu-, mam mody, które pokazują mi, ile mam obecnie, e, statystyk. Na przykład na sto siedemdziesiąt pięć mam sto sześćdziesiąt siedem głodu. Mam minimapę, dodatkowe sloty. O, Chester, szybko. Mam moda na, e, na maskę, przez co one nie mnie, atak-, mnie nie atakują. Zostaw Chestera, mordo. Chodź, Chester. Ja mam też moda, że mogę craftować sobie Chestera. Mam też moda na więcej Chesterów. Mam moda na miecz, na kilka mieczy. Ale ten jeden miecz jest strasznie, to strasznie O P, bo kosztuje jeden krzemień, jeden patyk i jedno złoto. Można nim się teleportować, można nim ścinać drzewa na shota. Bije, ma bardzo duży damage. I jeszcze zamraża. Dobra, tu bliżej nie podchodzę. Tu jest biom z kamykami, okej. Ja w ogóle w, tam sobie grałem trochę i miałem trzy Chestery na starcie. Jeden to był ten, jeden to był fioletowy, czyli nie różni się od tego niczym, że był fioletowy. I miałem Party Chestera, który nie dość, że świecił w nocy, miał o trzy sloty więcej niż zwykły Chester, to jeszcze zwracał mi Sanity.
Niepotrzebnie zamykałem. Mam skina do pickaxe'a. Ja w ogóle lubię mieć, e, tak. Lubię mieć tu itemy, tutaj mieć surowce, no i gdzieś tu, a najlepiej w plecaku, wolę mieć jedzenie. Dobra, nawalamy. Dobra. Ja mam aktualnie oszczędzanie baterii na telefonie, bo sobie włączyłem e, stoper. Ile nagrywam? No już według mojego stopera leci trzy minuty. I co? E, dlaczego też nie było filmów na kanale? Bo się załamałem psychicznie. Dlaczego? Pierwszy film, jaki obstawiłem, znaczy wstawiłem na kanał, siedemdziesiąt osiem wyświetleń, no ale roczna przerwa, więc trochę poleciało. Okej. Ostatni film dwanaście wyświetleń. Nie mówię o filmie bekowym z Minecrafta, w którym zmienię tytuł. Dlaczego? Na jakiś clickbaitowy, nie wiem, e, jakieś funny memes, e, Confidence in Minecraft. Clickbaitowy odcinek, więcej ludu przybędzie. I będzie więcej wyświetleń. I będzie fajnie może. A wstawiam to, bo coś musi być na kanale. E, innych serii na razie mi się nie chce nagrywać. To jest fajne, przyjemne, fajnie mi się w to gra. Za niedługo też będzie seria Kop z mister Dowciksem. I coś chciałem powiedzieć. A. Strasznie, ale to strasznie się wkurwiłem. Dlaczego? Ja się staram na moim kanale, robię filmy, staram się jak najlepiej się da, żeby nic się nie psuło, nic nie... No żeby nic się nie psuło, żeby nic się nie ścinało, żeby była fajna grafika. I dostaję dziesięć wyświetleń, z czego moi koledzy, którzy też są youtuberami w cudzysłowie, ściągnęli z internetu piosenkę. Wstawili na kanał, dodali jakieś... jakieś coś, co leci w tle. dwa tysiące wyświetleń, dwieście subskrypcji. I oni się nie natrudzili, po prostu wstawili muzykę, tytuł, nie wiem, tam tytuł muzyki. Wstawili jeszcze coś, żeby leciało se w tle, no i wstawili miniaturkę. dwa tysiące wyświetleń, dwieście subów, no i zajebiście. A jeszcze z modów takich to mam e, większe staki do dziewięćdziesięciu dziewięciu, bo dwadzieścia to było za mało, o wiele za mało. Mam jeszcze takie inne mody, które pokazują mi na mapie Buffalosy. Wormhole mam pozaznaczone. Dużo mam modów. W sumie to możemy zrobić sobie ten chory miecz. Spokojnie, też nic nie rozumiem i o czym mówię. Świeci się trochę, ma jakiś pyłek. Telepow. Bije jak miecz.
No ja właśnie, mam też modyfikację właśnie, że pokazuje, ile życia ma dana forma życia. My się gdzieś przenieśliśmy na zadupie, stawiamy ognisko. Nie stać. Nie chciałem drzewa, więc mamy pochodnie. Jak będzie dzień, to zobaczymy, jak miecz działa. No obecnie ja sobie będę spacerować, pozbieram sobie trochę itemów i sobie podpalę drzewo. Będzie jaśniej. Jedno drzewo, ciul, przynajmniej będzie jeszcze węgiel. No. Logika gry, a raczej jej brak. Myślę, że odcinek będzie na spokojnie. Tak z dwadzieścia minut, myślę, że będzie na spokojnie. Dobra, ciul z tym drzewem. Szukamy jakichś form życia. Żeby pokazać wam, jak absurdalny jest ten miecz, ale jednocześnie prosty. W sumie o to chodziło też w tym modzie pewnie, żeby... No, e, miecz tani wygrywa grę, jest zajebisty. On kopie kamień? Nawet o tym nie wiedziałem, że potrafi takie cuda i mi się zdaje, że też przyspiesza postać. Ja pamiętam, jak grałem w Don't Starve'a zwykłego i miałem też miecz, który bardzo szybko pozwalał mi się poruszać i robiłem coś takiego. I się zbugowałem i zachodziłem po wodzie. Wyszedłem za mapę, gdzie była czerni. Są bagienka, jak fajnie. No, w sumie to to duże bagna. Dobra, tutaj mamy taki biom kamienny z lasem i małymi bagnami. Więc wracamy. Gdzie jest wormhole? Tu jest wormhole. Ja tylko jeszcze sprawdzę, czy modyfikacja działa jedna na kolory wormholi. Działa. Okej. Dobra, my sobie... W sumie to nie. Zabijemy gońca. Jak widzicie, goniec ma dziewięćdziesiąt, dziewięćset życia, przepraszam. Po jednym hicie ma o siedemdziesiąt mniej. No i ten miecz zamraża. Wygrywanko kropka p l. Masz. W sumie ja ci dam jeszcze Piggy Mask. Trochę du... Dusz ci nie mogę dać. Dobra. Ja czekajcie, muszę sobie poukładać itemy.
Masz nitro. Dobra, idziemy. Mamy już e, te zębatki, to będziemy mieli szybki start na lodówkę. Czemu gram Wortoxem? Bo jest fajny, wcześniej grałem Weberem, ale Wortox potrafi się teleportować. Gorzej z tym, że Chester nie potrafi się teleportować. O ty kurde. Nie no, nie mam... Gdybym miał sleep darty, byłoby łatwiej, bo bym ich uspał i podchodzę i nawalam. Wtedy już by nie uciekli, no bo zamrażam i mam dość duży damage. Dobra, trzeba trochę sanity odbudować, bo nam spadło przez podróżowanie przez wormhole'a. I w sumie jest problem, bo nie widzę, ile nagrywamy, bo mi się telefon rozładował. Więc myślę, że tak... To jest dzień trzeci? A no tak, to jest dzień drugi, tylko że ja kilka razy wychodziłem. I zachowuję się jakby był dzień trzeci, a więc... Z cztery dni na odcinek? Myślę, że to nie jest dużo, nie jest też mało. No i co? No i zbieramy podstawowe itemy, robimy bazę, Science Machine. Potem Alchemy Engine. Co? Ja bym sobie chciał znaleźć teren z bawołami. Bo wiecie, kupa darmowa. Tutaj mamy łąkę, czy tam polanę, jak zwał, tak zwał. Ale pierwsze chodzić po ścieżce. No. O, mamy ziomka farmera. Założę sobie czapeczkę. Przykro mi, Chester. Będziesz nosić kupę. Szybko, wieczór się robi. W ogóle kiedyś miałem takiego buga. I to nawet w sumie nie raz. Gdzie nie zaczynałem od jesieni, a od wiosny. I miałem takie... A ja nie jestem tym Weberem, a więc one będą mnie atakować. A z tego co wiem, to też nie mogę mieć za dużo tych dusz, bo będzie mnie coś tam boleć. W ogóle idealne połączenie to jest właśnie Wortox, postać z tym duchem i może być Maxwell. Dlaczego z tym duchem? Bo ten duch się co noc w sumie aktualizuje, ma coraz więcej H P i coraz więcej damage'u też zadaje. No i ten duch nawala, my sobie... O, szybko, szybko poszło. No i my zbieramy wtedy przez to duszę.
I żyjemy. A Maxwell może tworzyć swoje klony, które będą za niego tam robić. W ogóle jest taka właśnie postać z modów, która ma te jakby klony Maxwella za darmo. Jednego, ale on robi wszystko. A i taka ciekawostka, gdyby ktoś nie wiedział. Wszystkie, prawie, postacie z Don't Starve Together zaczynają się na W. Wortox, Wilson, Weber, Wilma, W X, Wurt. Oprócz jednej, a jest, tą jedną jest Maxwell. Ona zaczyna się akurat na W, znaczy na M, Boże. Dobra, ale jak wracając, mamy biom z bawołami, ja się koło nich nie będę osiedlać, bo to jest głupi pomysł, bo one jak będą mieć młode, to będą atakować. Yy, nie przypominam sobie tej lokacji. To jest chyba właśnie nie świń, bo tu świnie wyszą. O, cześcik! Fire stuff, o Boże, jaki zaczepisty początek. Ej, nie wierzę w to. Popiół walę, ale gunpowder. No i drewno mogę wziąć. E, skrzynki nie opłaca się zbijać, bo z niej leci... Z niej leci ten. Deski. Dobra, co ty tu masz? Marchewki. Ja bym chciał je wziąć. Możemy kwiatki wdupić. Mam piggy mask, to odłóż, załóż. Zbieramy futro, przyda się na zimę. Ja myślę, że skąpimy się w tym, tutaj na środku. W sumie, ej. Przejmujemy to miejsce. Robimy z niego bazę, bo mamy darmowy płot i darmową skrzynkę. Właśnie, jak tutaj mapa. Na spokojnie przejdziemy tu do biomu kamiennego. Przejmujemy to miejsce na bazę, mamy darmowy płot i itemy. Dobra, ja bym zrobił młotek, rozwalił tamtą skrzynię, rozwalał te kości. Czy ja mogę zrobić młotek? Mogę. I ja bym na razie położył na ziemię czesterka. Tylko czy ten młotek się nie rozdupi? Dobra, ja to będę dropać. Ale jak jest darmowy płot, to ja bardzo z niego z chęcią skorzystam. No kto by z tego nie skorzystał? Dobra, ee, tak. Sanity minus dziesięć, a jak go piecza? Health jeden hunger, może być. I tak mamy mało sanity.
Głodu w sumie też, to podjemy. Spokojnie, gra tak bardzo mi nie laguje, ale przez to, że nagrywam obraz i dźwięk z gry i osobno swój dźwięk, no to trochę ladży, ale to nie jest takiego. W ogóle mamy tu drugiego wormhola, do którego zaraz skoczymy. Ja tylko bym chciał jeszcze skrzyneczkę rozwalić. I zamiast... W sumie torcza na razie walnę tu. Weźmie daj popiół, synek. Weźmie tutaj daj popiół. Ja bym chciał zrobić łopatę, łopaty nie mogę, to robimy Science Machine. Myślę, że Science Machine weźmiemy tu. Jezus, jak wielkie struktury, jak to wielkie jest? Nie, oryginalnie brało o tak. No nic, robimy łopatę. I sobie to przesadzamy. Ale proszę mi to odłożyć. To też. Darmowa baza. No lepszego początku nie może. Nie mo. Lepszy początek nie mógł się trafić. Blisko bawoły to zasilanie z kupy. To zaraz te trawy ponawozimy. Ja tylko pozbieram i pozbieram te, co są dookoła bazy. Bo trochę mnie to wkurza. No nieładnie to wygląda. Posadzimy sobie te trawy o w tym mom-, w tym miejscu. W tym zalądku. Pozbieram te, co są tu, reszty nie będę zbierać. Bo w sumie nie ma po co. Idę jeszcze te, co są tutaj wykopać. Tutaj w ogóle pewnie mamy blisko las, drewno. No, będzie się robić wyprawy, poza tym mamy tu wormhola. Może zaniesie nas jakiś gęsty las. To będzie fajnie. Dobra, idziemy sadzić te czternaście gras czegoś. I robimy plant.
Plant. Nie ten guzik. A w ogóle, że Wortox ma dźwięk skrzypiec? On ma chyba dźwięk skrzypiec, nie? Przynajmniej tak mi to brzmi. A zaraz ludzie powiedzą, e, krzywo żeś te trawy posadził. I co z tego? Moje. Będziecie se grać, to będziecie se sadzić, jak będziecie chcieli. Jak zarośnie, to nie będzie widać. Zaraz będą, e, ale jest modyfikacja, która pokazuje, jak ten, jak wielkie ma te... Nie F P S, tylko... Hitboxy ma dany przedmiot. Eee. No i co z tego? Dobra, ja idę do... Nie, najpierw jeszcze rozwalę tą, ten łeb. Świńskie ogonki, patyczek. Okej. Nie to. Drop. Chester. Daj mi kupę. Manur. Ja idę więcej manurów zbierać. No i zasadzimy trawę, zbudujemy ognisko. Inne rzeczy. Problem z jedzeniem. Mógłbym zabić te buffalo. Buffalo. Jednego na pewno dałbym radę, ale czy dałbym radę dwa? Od razu ciachnąć? Nie. Nie ten guzik, przepraszam. Słyszę pająki, mamy mięso. Wyciągamy daggera. Mamy duszę. Dobrze. W sumie ten las wam powiem, że jest taki wielki. Dobra, ale mamy wormhola, to się przeniesiemy. Może będą jakieś jagody, jakieś nie. Niech on sobie sam idzie. Dobra, a tu postawię ognisko. Postawię jakiegoś chesta. Nie mam drewna, no to idziemy do wormhola, tylko ja bym jeszcze zostawił. Ty masz tutaj? Biorę ze sobą tylko pochodnie.
I hyc do, do wormhola. Sanity trochę spada. Chociaż myślałem w sumie, że Sanity nie będzie spadać e, Wortoxowi, bo w sumie Wortox... No i mamy piękny las. Że Wortox... E, no w sumie jest złą postacią. No bo Krat on tam nie robił jakichś genialnych rzeczy. Ja nic nie zrobiłem. To mi się samo takie wygenerowało. Ja naprawdę, ja nic nie ustawiałem. Darmowy log suite. pięćdziesiąt trzy procent zawsze coś. Deski na skrzynkę darmowe. Ja w ogóle pamiętam, jak ściąłem jedno takie drzewo. Pierwsze w takim właśnie lasu, jak w lesie, jak ten. I od razu wy-, wydupił jakiś po-, monstrum mi na twarz. Znaczy, co ja tak powiedziałem? No taki ten potwór, taki drzewiec tylko że z tych drzew, nie? Dobra, ja sobie to zostawię, bo to można wsadzić do garka. Jako uzupełniacz do meatballsów. Ale na razie w sumie bym to wszystko zjadł. Nie, no dobra. Dwa posadzę. Resztę wcinam. Strasznie mało to oddaję, a więc zaraz pochodzimy, może znajdziemy... O, jesteśmy w ogóle tu u góry. Tu skociszo. Co to są za koniki polne? Czy to są mandragory? Nie, nie wiem. Ale tutaj mamy e, grzyby, mamy marcheweczki. Więc ja tu przejdziemy. O, już jest nawet dzień. Się przejdziemy, pozbieramy trochę jedzenia. Fajnie wiedzieć, że mamy w sumie z jednego końca mapy na drugi koniec mapy przejście. Musimy uzbierać teraz jedzenia. Jako uzupełniacze mamy części na lodówkę, więc możemy robić go dużo, nie zepsuje się na pewno. No i co? Zbieramy marchewki. Musimy trochę kwiatków pozbierać. Żabie łódka. Nie wiem, czemu mi się życie regenerowało, tylko przez te dusze, że je zbierałem.